Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Susek, a to są wasze bitwy. I dzisiejszym bohaterem dzisiejszego epizodu jest Sqnek z klanu 10 Pub. Klan mi nic nie mówi, no ale nie znam sceny klanowej. Na czołgu T32. Czołg T32 jest mi znany <laughs> przede wszystkim. Wiem, jak się tym powinno grać, bo T34 spore doświadczenie, tak jakby, co to dużo mówić, no mam. To po pierwsze. Po drugie, T32, no ja nie widziałem, jak mój znajomy grał, tak, to była jego pierwsza dycha, jak jeszcze wtedy się uczyliśmy grać i tak w ogóle. Więc coś o tym czołgu, co nieco o tym czołgu wiem, tak no mówiąc z grubsza. I tak, mapa, jaką tutaj nam wlosowało, to jest koło podbiegunowe, ósmych tierów 8, po drugiej stronie trzeba uważać na bije 3, bo to są zawsze groźni gracze, jakiegoś niebieskiego wlosowało w susetce, no i w zasadzie tyle. Czołg T32 charakteryzuje się, co tu dużo mówić, najtwardszą wieżą w grze, zwłaszcza jeżeli chodzi o ósmy tier. Zresztą tam na wyższych tierach te wieże są wcale nie twardsze. A T32 ma naprawdę fantastyczną wieżę, no 300 z przodu, nie ma po prostu jak przebić okolic działa. Jedyny weak spot znajduje się na wieży, a przebicie go też wymaga sporej liczby penetracji, co tu dużo mówić. Sqnek pojechał tutaj w odpowiednie miejsce dla czołgu ciężkiego. Drużyna rozjechała się tak średnio. No widzicie, właśnie o tym weak spocie mówiłem. To jest jedyne miejsce, gdzie jest możliwość przebicia T32, jednakże nie jest to tak, że zawsze tam przebijemy, gdyż najlepiej byłoby stać z góry, gdyż bicie z dołu czasem oznacza po prostu odbicie się. Póki co głównie grasz na wieżę, widzę to. Jednakże no T32 versus T32, on też wie, gdzie ten czołg przebić, prawda? Więc nic dziwnego, że idzie go tu przebić. Tamten IS-3 chyba trochę nie ogarnia gry.
No, na pewno, bo głupio wjeżdżał. Tutaj próbujesz przebić ISA 3, jednakże jeżeli IS-3 stoi równo, no to zostaje nam tylko strzelenie w takie weak spoty. Na pewno nie w prawy, zdecydowanie tam w lewy było lepiej strzelać. No ale IS-3 to też nie jest czołg, który gra bezpośrednio na wieżę, bo wystarczyło, żebyś właśnie tym hejkiem przycelował w odpowiedni sposób, no i te jego 32 punkty życia nikną. No, <laughs> jednak się odbijasz hejkami, co jest bolesne, boleśnie rozczarowujące. No ale już ostatni jakoś wszedł i nie ma go, więc teraz czas się rozprawić z T32. Tutaj cóż, te czołgi wrogie biją ci po wieży, więc <clears throat> nic dziwnego, że się nie mogą przebić. Póki co nie wygląda to najlepiej, ale walczysz sobie dzielnie, jest wsparcie Ferdynanda, który no właśnie, już widziałem tego, tutaj z dwie sekundki za długo czekałeś, ja już widziałem tego T44, który tam nadjeżdżał, że no zaraz będzie nieciekawie. No, z półtorej sekundki za późno to zrobiłeś, gdyż co tu dużo mówić, T44 ma całkiem twardą wieżę, ja na twoim miejscu teraz bym starał się podsłonić Ferdynanda. No właśnie, bo zrobiłeś trochę słabo, ani nie zabiłeś T44, ani nie zraszowałeś T32, a jedną z tych rzeczy trzeba było zrobić, przez co no straciłeś wielki support w postaci Ferdynanda, który no, co tu dużo mówić, przydałby się. Tutaj teraz jest trochę problem, bo T44 jest schowane. Jeżeli jakiś czołg albo artyleria by ciebie tutaj szukała, no to łatwy strzał mógłbyś dostać. 25 na 2 załatwione, więc trzeba już się wracać. Tutaj im jeszcze zostały dwie ósemki. Mimo to zdecydowane macie tutaj szansę na zwycięstwo. Mimo faktu, że im zostały dwie ósemki. No tak, ale im zostały dwie szóstki i spotter bezużyteczny, więc w sumie racja. W sumie mimo wszystko jest to, prawdę mówiąc, pod kontrolą jeszcze. No chyba, że zginie ten T25AT, no to już wtedy będzie mniej kolorowo, a ich tam jest, co tu mówić, cała siła. Ohoho, któryś z nich zgarnął za 1200. Także artyleria swój wkład w to zwycięstwo ma bez dwóch zdań. 110 full HP miała, już nie ma.
Kilka wystarczyło sekundek. Już wydaje się to ogarnięte z mojego punktu widzenia. Strasznie mieszasz tym celownikiem. Tak jadąc, ja nic nie widzę, a co dopiero ty. Pojawił się Stewart. Jeszcze 4 targety zostały. Spróbujesz, nie wiem, zajechać te 110, 110. Masz dużo HP, także możesz zgarnąć hita. No jeżeli boczkiem wjedziesz, to myślę, że 1S powinien cię potraktować, o ile tam dobrze stoi. No, GW Panther załatwił. W zasadzie wszystko bez twojego udziału się stało. A mogło być trochę inaczej. Wszystko tu poginęło. Tak jak mówiłem, no było to ogarnięte, co tu dużo mówić. Teraz zginął ten T25AT, który, co tu dużo mówić, bardzo się przyczynił do tego zwycięstwa. KW1S nie wie, co się dzieje. <laughs> Strzelasz mu w kadłub. A wydaje mi się, że strzał w tego weak spota był znacznie lepszym pomysłem. Teraz znowu dink od kadłuba, on się przebił. Ram. No teraz już nie powinieneś odbić. I cóż, i teraz wystarczy doczekać, kto szybciej przeładuje. No on jeszcze raz powinien strzelić, ale nie sądzę, by cię przebił. Więc dink, tutaj Stewart, zamiast próbować coś, nie wiem, strzelać w tyłek czy cokolwiek, albo jechać po artę, no to sam nie wie, co robi. Dostałeś strzał od artylerii, ale szczęśliwie zostało jeszcze trochę hapeków. No i cóż, bitwy T32 są dość fajne, bo on ma dużo punktów życia nawet, bo 1550 to jest przyzwoita ilość i ma tą fantastyczną wieżę. Nie wiem, co teraz kombinujesz i po co, ale whatever. Teraz po prostu powinieneś jechać na ten czołg, on nie wie, gdzie ty jesteś. Ładuje 40 sekund, więc jeszcze miałeś 20 sekund, zanim on załaduje i mogłeś być wszędzie. Nie sądzę, by blindował, gdyż po prostu nie ma pojęcia, gdzie jesteś. Nie wiem, co tam chciałeś osiągnąć tym czekaniem. Dać czas wrogiej artylerii. Zwłaszcza, że brak kierowcy sprawia, że no podróżowanie tym pojazdem jest masakrycznie powolne, ale w porównaniu do KW4 to i tak jest Orient Express. Tak jak mówię, T32 to czołg, którym gra się bardzo podobnie jak T34. Rzekłbym nawet, że T32 gra się łatwiej, gdyż ma znacznie, może nieznacznie, ale wyraźnie lepszy kadłub.
Nie wiem, gdzie teraz jedziesz, ale zdecydowanie ja bym jechał górą. Zdecydowanie bezpieczniejszy sposób moim zdaniem jest jechanie górą, gdyż znam artylerzystów, którzy chowają się na A6 i można ich tam łatwo zaskoczyć. T32 nie ma jakiegoś niesamowitego view range'u czy coś, a więc... No i zaświeciło nam się S51, co ciekawe wyświetlone przez GW Panterę. Także no nie sądzę, by ci się udało skończyć S51 na jednego strzała, zwłaszcza że no jakbyś był u góry, to byś ją widział, jak na dole jesteś, to jej nie widzisz, także zdecydowanie lepiej jechać górą. Naprawdę T32 to jest w ogóle fajna linia do T110E5. Moim zdaniem są trzy linie, którymi można zaczynać grać w tą grę, bo czołgiem ciężkim powinno się zaczynać grać, gdyż to jest taki rodzaj gry, że czołgiem ciężkim się powinno zaczynać uczyć grać. Najlepiej zaczynać od czołgu ciężkiego. No i tutaj jest 51, słynny bocian, 322 z podpaleniem. Więc no cóż, gratuluję Ci ciekawej bitwy. Całkiem ładnej ilości doświadczenia. Więc T32 fajny pojazd. Myślę, że warto nim grać. Także dzięki za powtórkę i do następnej waszej bitwy. Cześć!